Gdy Jezus ujrzał wielki tłum, zlitował się nad nimi i uzdrowił ich chorych. A gdy nastał wieczór, przystąpili do Niego uczniowie i rzekli: miejsce to jest pustkowiem i pora już późna, każ więc rozejść się tłumom, niech idą do wsi i zakupią sobie żywności. Lecz Jezus im odpowiedział: nie potrzebują odchodzić, wy dajcie im jeść. Odpowiedzieli Mu: nie mamy tu nic prócz pięciu chlebów i dwóch ryb. On rzekł: przynieście mi je tutaj. Kazał tłumom usiąść na trawie. Następnie wziąwszy pięć chlebów i dwie ryby, spojrzał w niebo, odmówił błogosławieństwo i połamawszy chleby dał je uczniom, uczniowie zaś tłumom. Jedli wszyscy do syta, a z tego, co pozostało, zebrano dwanaście pełnych koszy ułomków. Tych zaś, którzy jedli, było około pięciu tysięcy mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci. W pierwszym czytaniu dzisiaj słyszymy o Izraelitach, którzy wyszli z niewoli egipskiej, dostali już mannę, ale są niezadowoleni, są, narzekają ciągle. Nie to, brakuje jedzenia, już znudziła się ta manna, chcą coś innego. I widzimy, że Bóg odpowiada gniewem, już nie wytrzymuje, można powiedzieć. Z drugiej strony ludzie, którzy przyszli do Jezusa, przychodzą pełni pokory, oddają Jezusowi swoje problemy i słyszymy, że Jezus zlitował się nad nimi. I jeszcze dał im chleb, dał im jeść. Jak my reagujemy na swoje problemy? Czy tak jak ci Izraelici ciągle narzekamy, ciągle źle? Czy może tak jak ci ludzie z pokorą przychodzimy z tymi problemami do Jezusa? I widzimy, że Jezus łamie chleb, dzieli się chlebem. Jak to robi? Daje uczniom, uczniowie tłumom. Spróbujmy i my dzisiaj wziąć od Jezusa chleb słowa, chleb Jego miłości, przełamać go i podzielić się z ludźmi. Spróbujmy podzielić się z kimś słowem, miłością czy chlebem. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.